Witam serdecznie. Znajdujemy się w miejscowości Jerzykowo, gmina Trzemeszno, powiat gnieźnieński. Serce Wielkopolski nadal. Gleba ciężka, cebula ozima. Gleba dobrej klasy, druga, troszkę zabetonowane. Skupimy się na napowietrzeniu. Przedstawiamy markę Treffler, dostępną w ofercie Sobeckie Doradztwo. Żeby to miało sens i efektywność była wysoka, powinniśmy zacząć już od wczesnych faz. Pierwszy zabieg maszyną Treffler TS w tym typie powinniśmy już wykonać w fazie wschodów w przypadku cebuli, ale znakomicie pokażemy Wam to w sezonie. Ta maszyna nadaje się do każdego gatunku warzyw, do każdego gatunku upraw rolniczych, kukurydza, pszenica, rzepak w tych wczesnych fazach oczywiście. W cebuli efekty znakomite są nawet i do 5-6 liścia. Możemy zacząć już od fazy zszywki, od fazy wschodów. Robimy to na fladze, mamy deszcz nawalny, zaskorupiła się gleba i jedziemy właśnie tego typu urządzeniem. Także to, że pomysł pochodzi z ekologii, nie oznacza, że nie możemy używać tego w konwencji. Należy łączyć te rozwiązania, mieszać konwencję z rozwiązaniami biologicznymi, bo taki jest kierunek i taka jest przyszłość.
Nie mogę bestii utrzymać.
Edward mówi, że luzy ma. Dla mnie to super maszyna. Tam, gdzie troszkę lżejsza ziemia, mniejsza cebula, zwalniamy. Tam, gdzie już ziemia sztywniejsza, będziemy przyspieszać.
I co, panie Eduardo?